Teraz idziemy ratować ludzi. Idziemy ratować ludzi. Znalazło się kilku takich zapaleńców z Ochotniczej Straży Pożarnej z różnych miejsc. Jesteśmy my kierowcy, mamy autobusy, mamy jak ratować ludzi, więc idziemy po tych, którzy pomocy potrzebują, ściągnąć ich tu, żeby czuli się bezpiecznie. Konrad Sikorski, firma Transwit, kierowca.
Andrzej Kęsa, jestem strażakiem z Poznania. Przyjechałem tu dlatego, że chcę mieć takie poczucie, że gdyby u nas coś podobnego się wydarzyło, co na Ukrainie, to chcę mieć cień nadziei, że ktoś przyjedzie po moją rodzinę, kiedy na przykład ja nie będę mógł się tym zająć. Tyle.
Grupa 6 wolontariuszy i 4 kierowców w dwóch autobusach w drodze po dzieci i bliskich strażaków z Riwnego czy Równego po polsku, 300 km od przejścia granicznego w Medyce. Liderem akcji jest Przemysław Rembielak, Ochotnicza Straż Pożarna w Poznaniu i Polskie Centrum Pomocy Międzynarodowej.
Prowadzimy operację ewakuacji dzieci ukraińskich strażaków. W 12. dniu wojny okazuje się, że nie bardzo jest prowadzona ewakuacja rodzin tych osób, które są w pracy 12 dzień. Strażacy na Ukrainie od pierwszego dnia wojny prawie nie wychodzą z pracy. Jeżeli mąż pracuje w straży pożarnej, a żona jest w wojsku, to dziecko siedzi z babcią w domu, albo w piwnicy, albo w schronie. Nie może wyjechać sama, bo nie ma z Ukrainy, bo nie ma prawa jazdy, a dziecko nie ma opieki rodziców. W związku z tym pomoc w takiej sprawie jak ewakuacja dzieci, strażaków do bezpiecznego miejsca pozwoli im spokojnie pracować. I to jest faktyczna pomoc, która przynosi efekty ogromne, bo każdy, kto jest w pracy, martwi się o swoje dzieci i jest w rozkroku, czy pracować, czy być myślami w domu. W związku z tym operacje ewakuacyjne prowadzi się od pierwszych dni wojny. Ta operacja była przygotowywana od trzeciego dnia wojny na Ukrainie. Mamy 12 dzień i jesteśmy w trasie. Ogrom przygotowań, ilość ludzi zaangażowanych jest taki, że lista się nie kończy. Jednocześnie prowadzą ją ochotnicy, ludzie, którzy chcieli to zrobić. Nie w ilości 50, 6 ludzi. 6 ludzi. Do tego celu rejsowe autobusy, takie jak turystyczne, żeby były wygodne, żeby było ciepło, żeby można było i się położyć, i przytulić dziecko, i zjeść coś, żeby przejechać na polską stronę. Po polskiej stronie nie ma żadnego problemu z transportem, ze znalezieniem lokum, z wyżywieniem, z opieką medyczną. Koledzy z Ukraińskiej Straży Pożarnej Od samego początku wojny prosili nas, żeby coś takiego zorganizować, prosili, żeby to zrobić. Mogli normalnie egzystować, nie mogli nieść pomocy w warunkach wojennych, czyli ta sama robota, te same pożary, te same zawalania budynków, tylko w strefie wojny albo w warunkach wojennych praca. W związku z tym, że się znamy z kolegami z Ukrainy, współpracujemy na co dzień, znamy się po imieniu, mamy kontakt bezpośredni, mogliśmy się łączyć internetem i wiedzieć, co się dzieje, czy w Kijowie, czy w Rivnem, czy we Lwowie, czy w innych miastach. I informacje do przygotowania misji mieliśmy z pierwszej ręki. Ja mam informację w tym momencie, co się dzieje sprzed pół godziny. Oczywiście operacja jest prowadzona w strefie bezpiecznej, a nie w strefie działań wojennych. To znaczy nikt nie będzie ryzykował wjeżdżania pod ostrzał jakikolwiek, bo jest to nieefektywne. Poza tym dzieci i rodziny będą przygotowane w miejscu, które jest bezpieczne do tego celu i korytarz ewakuacyjny również jest bezpieczny, bo jest niedaleko granicy z Polską. Co dalej będzie się działo w Polsce? Obsłużą tą operację polscy strażacy ochotnicy, bo jest to ogromna sieć, efektywna, skuteczna, samodzielna i jest to prawdziwe NGO, czyli organizacja pozarządowa. Rządowe operacje swoją drogą, akcje pozarządowe swoją drogą. Nie przeszkadzamy sobie, uzupełniamy miejsca, w które jeszcze można zrobić.
Jak nam ruku pomachają, to pojedziemy do następnej kreski.
To karteczku jest ważniejsze jak wszystko.
Daj karteczkę.
Jak tego karteczku nie masz, to nie przyjedziesz dalej.
To jak tego nie masz, to wracasz się z powrotem tam. Choćbyś całą odprawę przeszedł, wszystko przeszedł. Jak nie będziesz miał tam u góry karteczku, to cię zawrócą i z powrotem będziesz na początku.
Bo to karteczku ci podbijają celnicy, Straż Graniczna i wszyscy.
Że wszędzie byłeś. To taka, wiesz, obiegówka taka.
No i tam No.
<laughs> Tylko to jest tak, tam jest kordon, który idzie do granicy na przejście piesze. I matki z dziećmi do 3 lat mają prawo wyjścia z kordonu i przejścia szybciej. Ale jeżeli idą większą grupą rodziny i nie chcą się rozłączać, to stoją w kordonie. A jeżeli chcą po prostu te matki przejść szybciej, gdzieś zaczekać po drugiej stronie, to no wiesz, taki 15-latek jak stoi, a 3-letnie dziecko albo półtora miesięczne, no to jest różnica, nie?
To ten 15-latek co, to trzeba go odstrzelić?
No nie, tylko on przejdzie, wiesz, godzinę później, nie? A to dziecko już może przejść tutaj i gdzieś zostanie zawiezione i do schronienia, nie? Znaczy oni przechodzą, bo jak widzisz, jak jest matka poniżej 3 lat i ma drugie dziecko starsze, to ono też pójdzie, ale musi być to jedno poniżej 3 lat.
Nie wszyscy wyjeżdżają. Taras wraca.
Для чого я їду?
Jest strażakiem z Równego, żona i dwie córki zostały w Polsce.
Я одружений, у мене дві доньки. Одній доньці 10 років, другій доньці 14 років.
Najpierw popilotuje nas na miejsce, a później zostanie z kolegami gasić, ratować życie i w ten sposób walczyć o swoją ojczyznę, o Ukrainę.
Зараз вони проживають в цей час на території Республіки Польща. Тимчасово. Ну, в першу чергу, це є моя батьківщина, Україна, там, де я народився. Я їду боронити свою державу, підтримувати своїх українців, де я народився.
Widzę, że bidę mają straszną, bo magazynki co drugi. Tu, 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 tu.
No.
Granica w Medyce sprawia straszne wrażenie. Pogranicznicy i celnicy po obu stronach robią co mogą, żeby przyspieszyć i ułatwić ruch, ale liczba ludzi jest obezwładniająca. Kolejka samochodów czekających na wjazd do Polski sięga 25 kilometrów w głąb Ukrainy. Do granicy co chwila dochodzą kolumny setek zmarzniętych, czasem zawiniętych w koce kobiet z dziećmi. Mężczyznom wyjechać nie wolno.
Oni ich po prostu co jakiś fragment zatrzymują po to, żeby całego miasta, nie, całej wioski nie zablokowali, bo inaczej byś nie przeszedł przez drogę, nie? Transport by stanął w miejscu, bo by się to wszystko zablokowało. Jednym krótkim słowem. Tragedia.
We Lwowie dosiadają się do nas Paweł i Julia, młode małżeństwo. Popilotują nas do celu i z powrotem.
Jedziemy, żeby pomóc, jak to będzie po polsku, pożarnikom, ewakuować dzieci i żony straży z Ukrainy, żeby pomóc, żeby oni mogli sobie pracować spokojnie, żeby nie myśleli o tym, że co tam dziecko i jak i co.
A dlaczego pojechałaś z Pawłem?
Bo bojuся вдома być sama. Wojna? I bojuся. <laughs> Ja wszystko chodzę z Pawłem. Nie mogę być sama.
A nie myśleliście, żeby samemu wyjechać?
Nie.
No to jest nasz kraj i nie chcę, żeby tu przyjechał jakiś Moskal i że będzie w Ukrainie, to takie jest niemożliwe. No niemożliwe, to jest nasz kraj i ja tu wszystko mam, wszystkie kumple i wszystko jest tu w nas, to po co mam wyjechać, jakże ja mogę pomóc tam, no, mogę pomóc, bo teraz nie mogę iść do armii, bo nie mam takiej możliwości, a załatwiam wszystko, co mogę tak, żeby no pomóc, bo i teraz nie jestem nie w pracy, nic, a pomagam ludziom, czy mogę, bo przyjeżdżam i z Charkowa różnie, to jakże potrzebno pojechać, zawieźć, albo tam jakoś pomoc humanitarna, jeszcze przyjadę, no przyjazdy z Polski, to wozimy po Lwowu, no, takie rzeczy różne robimy.
Zapada zmrok, drogę od czasu do czasu zagradzają punkty kontrolne, ale żołnierze bez przeszkód przepuszczają oznakowany konwój humanitarny. Przejeżdżamy przez zaciemnione miejscowości, pusto, dojeżdżamy do Dubna. Do Równego zostało jeszcze 40 kilka kilometrów, ale nie ma potrzeby ryzykować. Tu jest duża jednostka straży pożarnej, na terenie której ewakuowani mogą spokojnie wsiąść do autobusów. Polacy i Ukraińcy znają się od lat. Razem się szkolili, odwiedzali, te doświadczenia bardzo ułatwiają organizację i teraz procentują.
Tu w lewo, nie?
Oczywiście.
Herbata zrobiona?
Oczywiście. Czeka na was.
Так, йдемо до гербатки, поп'ємо наверх.
No. Tak jest. Sało siła, sport
Jakoś tam
Саво, все як
mogiła.
mała kolacja, wszystko załatwili, wszystko jest, papiery, wszystko pogadamy
має бути. Зараз поки тут хлопаки все там
Pięknie. O papiery się nie martwiłem, bo wiedziałem, że jak ty robisz, to w ogóle bajka, bajka, rewelacja.
razem. Nie ma problem.
Cieszę się, że was widzę. Cieszę się, że was widzę, naprawdę
Та.
Dawno już mógłbym mieszkać w Polsce, ale pracuję na Ukrainie, rozumiesz, bo kawał duszy w Polsce, ale jestem takim ukraińskim Polakiem, bo Ukraina w mojej duszy i
całym sercem. I robisz tu świetną robotę. No właśnie.
Przepraszam, щось там.
Nie. Dawaj, mnie nie przyjedzie, nie odważy się.
Хто вечеряти?
Давайте
Tak, na kolację
Андрій, забирай
Васик,
zbieraj tam swój zespół,
Олег,
отже.
aby do jedzenia coś tam na
перекуси.
Dobrze, jak on stanie,
szybko.
Та, зараз все.
Wszystkich, no.
to ja biorę torbę i idziemy.
Так.
Dobrze, no to czekamy.
Chłopy, Cita, Baron, jak weźcie sobie jakiś plecaczek czy coś, bo ręcznik czy jakieś takie rzeczy, bo idziemy coś zjeść, wypić, żeby nie biegać.
Міша, підійди, да.
Coś podręcznego. Nie ma potrzeby, to nie. Ja biorę mały plecak i...
Ну, я думаю, що паралельно можна потрошки садити.
Паралельно, да.
Так, щоб все.
Дивись, один автобус Руслан, другий Олег, у них списки і все.
А поки ми підемо на кухню зараз.
Краків один автобус.
Стоп, то ти зараз, щоб ти понімав, ти який автобус садиш?
У мене Краків.
У мене Люблін.
Да, то просто
Перекладай. Як звати?
Nasze
Hej, Anatol, twoje się zrobiło, a teraz ja.
Nie o to chodzi, nie?
Masz rację, tylko już po mojemu.
Okej, dobrze.
Chwila.
Okej.
Зараз він подумає, як, куди буде їхати, і скаже.
Супер.
У нас є списки і Глівіце, Катовіце.
А, все, да.
Ага.
Групу 30 чоловік з Любліна була готова забрати пожарна охрана з границі.
Ага.
Вони ждуть. Вони можуть приїхати на будь-який переход, тільки дати їм дані.
Ага. Я зрозумів. Я зрозумів.
Пшемо має контакт до люблінського логістика пожарного.
Так. Так.
Напросто. Розумієш? Вони вже переговорили.
Добре, так, я розумію. Зараз
Алло?
В Кракові теж.
воно вирішить.
Там є людина, яка готова дві групи прийняти на території.
За що? Ні, не переживай.
Ага. Краков там.
Добре.
Ми так зорієнтували їх, аби були близько Дубна, і за якісь полгодини під'їхали, чекали mniej więcej godziny, поближе godziny tutaj. Załatwili też dla nich herbatki, dla dzieci jakieś tam telewizję oglądali. Anatol Paluszkiewicz, полковник w stanie spoczynku.
W świetlicy trwają pożegnania. Spokojne, rzeczowe. Strażak czyta nazwiska i wskazuje autobus. Ewakuowane matki potwierdzają. Łez nie ma, tylko smutne twarze. Strażacy nie są ani ułomkami, ani mięczakami. Potężny mężczyzna klęczy przy małej dziewczynce. Widać, że chce wykorzystać każdą sekundę bycia razem, póki jeszcze może.
To wskazuje na to, kim jesteśmy. A współpracujemy ze strażakami z Polski od 2006 roku to na stale. Ja mam czasem, miałem po 15 wyjazdów na rok w różnych w delegacji, tam urlop. Mam dużo rodziny w Polsce. Siostra rodzona, córka. Kiedy patrzyli na tych dzieci, jak oni pod te alarmy, jak to reagują, jak trzeba w schronach nocować. Przy tym, że my dalej od tych działań, u nas takie najwięcej seriozne to był pocisk balistyczny na lotnisku. I to takie uderzenie prosto w naszym obwodzie, na oczach wszystkich. A alarmy mamy 8-10 razy na dobę, co dobę. I ludzie cały czas o te, jak oglądasz, jak rano ze schronu wychodzą te ludzie z dziećmi, no to niesamowite, to strasznie. A sąsiady Żytomierz, Winnica mają te pociski codziennie. To szaleństwo jakieś, co tam się dzieje po tych miastach.
Bartek Tunia, zawodowy strażak na co dzień, dzisiaj wolontariusz, ochotnik. Jesteśmy na terenie Ukrainy, odbieramy właśnie rodziny strażaków, które po prostu zabieramy do naszego kraju. Myślę, że wykonujemy kawał dobrej roboty, solidaryzujemy się ze strażakami miejscowymi. W odwrotnej sytuacji chcielibyśmy, żeby nasi koledzy tak samo postąpili z naszymi rodzinami. Zdejmujemy im pewne brzemię z ramion, ponieważ zabieramy ich rodziny w bezpieczne miejsce.
W drodze powrotnej wszystko przebiega gładko, zwłaszcza że Ukraińcy zapewnili pilotów. Najpierw prowadzi nas policja, a później kolejne samochody strażackie. Włączone koguty, migające niebieskie światła powodują, że płynnie przejeżdżamy przez punkty kontrolne aż do samej granicy. Tu kolejka na kilkadziesiąt godzin, ale telefon z Kijowa od komendanta głównego Straży Pożarnej powoduje, że już po 6 godzinach jesteśmy po stronie polskiej. Ulga, uśmiechy, ale nie u wszystkich, jak zauważa jeden z kierowców. Ewakuowane kobiety są zmęczone, czasem zdezorientowane, może zaszokowane. Niektóre nie chciały wyjeżdżać, a zrobiły to na prośbę mężów. Nie znają języka, nie wiedzą, co dalej. Po naszej stronie pałeczkę przejmują polscy strażacy i ich rodziny. Część ewakuowanych zostanie na Lubelszczyźnie, inni pojadą do Krakowa i Katowic. Jeszcze w Dubnie życzymy sobie, żeby jak najszybciej trasę powtórzyć, tylko w drugą stronę. Przywieźć wszystkich z powrotem, ale wtedy nie skończy się na szybkiej kolacji.
Tomek Stanowski, OSP Smolec, OSP dla Ukrainy. I jestem tutaj, ponieważ strażactwo i ratownictwo nie zna granic i myślę, że właśnie od tego jesteśmy, żeby pomagać bez względu na okoliczności i na tym polega ten wolontariat i ta służba społeczna w Ochotniczej Straży Pożarnej. Wiesz co, jestem wzruszony i powiem Tobie, że typowe akcje strażackie, już pomijam miejscowe zagrożenia, ale działalność przy zdarzeniach komunikacyjnych, które są chyba najbardziej traumatyczne, to jest o wiele poziomów niżej niż taka bezpośrednia relacja z ludźmi, którzy doświadczyli wojny, muszą uciekać ze swojego kraju. To naprawdę ściska za serce, wyciska łzy i wydaje mi się, że tutaj nie ma twardzieli i nie ma co bohaterów zgrywać, tylko trzeba być człowiekiem i strażakiem.
Plan akcji opracowali i zrealizowali SNEP, PCPM, OSP GRS w Poznaniu, OSP Rusocice, OSP Smolec, OSP Pyszowice, OSP Kęty, K9 Team SGPR Poznań, OSP Jerzmanowice, Fundacja Strażacy Wielkopolska, kierowcy Jacek, Konrad, Norbert i Kisiel, Transwit Witold Cygan, Homo Faber i Karolina Wierzbińska, dr Paweł Szczuciński, Stratpoints, Nowa Europa Wschodnia, Przemysław Henzel i wielu innych. Nie sposób wymienić tu wszystkich, którym należą się podziękowania za pomoc. Realizacja podcastu Free Range Productions.